Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj mam dla Was recenzję bardzo nietypowego aparatu, bardzo kontrowersyjnego aparatu, mianowicie Sony RX1RIII. Jest to trzecia generacja tego pełnoklatkowego kompaktu i tak jest to pełna klatka. Kto nie wie, co to jest za aparat, myślę, że mało z Was nie wie, dlatego że ten aparat wzbudził spore kontrowersje, jak miał swoją premierę niedawno. To może przejdźmy szybko przez takie główne tutaj techniczne aspekty tego aparatu. Tak jak wspomniałem, jest to trzecia generacja tego pełnoklatkowego kompaktu od Sony. Posiada on tutaj 60-megapikselową matrycę, którą możecie znać z Sony A7 R4 i 5. Także jest to ta w sumie największa, znaczy najbardziej megapikselowa matryca, którą Sony obecnie pakuje w swoje aparaty, te bardziej studyjne. Mamy tutaj procesor Bionz XR, mamy tutaj wsparcie technologii sztucznej inteligencji, obiektyw Zeiss o ogniskowej 35 mm i światłosile 2.0, co jest tutaj będzie bardzo ważnym aspektem. Natomiast skrywa on jeszcze pewną bardzo ciekawą funkcję, o której zaraz sobie powiemy. Posiada filmowanie 4K w 30 klatkach na sekundę maksymalnie. Nie jest to może jakaś bestia filmowa, ale jeżeli musimy sobie coś szybko nagrać, to się do tego sprawdzi. Mamy tutaj system autofokusa wyposażony w 69 tysięcy ponad punktów, także jest on bardzo fajny, szybki dosyć i sprawny, jeżeli chodzi o aparaty tych gabarytów. Posiada również ładowanie tutaj przez USB, Power Delivery, jeżeli takie chodzi, rzeczy bardziej współczesne. Tutaj mamy bardzo standardowe, powiedzmy, porty, mamy wejście na mikrofon, mamy właśnie wyjście jeszcze mikro HDMI, także coś tutaj mamy, nie jest to może właśnie, tak jak wspomniałem, bestia do filmowania, ale podstawowe porty tutaj znajdziemy. Natomiast taką najciekawszą rzeczą, jaką ten aparat posiada według mnie, jest migawka centralna. I nie jest to migawka globalna, tak jak w Sony A9 III, tylko jest tutaj migawka centralna w obiektywie, co pozwala nam na synchronizację z lampą błyskową do 1/2000 sekundy przy obiektywie otwartym w pełni do 2.0. Jeśli domkniemy sobie obiektyw tam bodajże do 5.6, to wejdziemy już chyba w 1/4000 sekundy. Także możemy jeszcze te czasy trochę skrócić, natomiast jeżeli chcemy ten efekt takiej małej głębi ostrości przy zachowaniu, przy tutaj strobingu, przy błyskaniu z lampą błyskową, no to mamy 1/2000 sekundy. Jak również możemy tutaj wykorzystać rozszerzone ISO na tej najniższej wartości, czyli ISO 50, co pozwala nam jeszcze bardziej przyciemnić nasze otoczenie, jeżeli chodzi o światło zastane i wykorzystać błysk. Także to jest naprawdę fajna funkcja w tym aparacie, bardzo nietypowa. Jest to funkcja, której nie znajdziemy w aparacie tej klasy. Jest tylko kilka chyba modeli na rynku, które oferują właśnie migawkę centralną i obiektyw 2.0 przy podobnej ogniskowej. Natomiast tutaj mamy pełną klatkę i 60-megapikselowy sensor od Sony, który jest bardzo dobrze znany właśnie z serii A7R 4 i 5. Także jest to aparat zdecydowanie wyjątkowy. I tak jak widzicie, on jest malutki. On jest ogólnie, jeżeli chodzi o jego kształty, jest bardzo kompaktowy. Oczywiście obiektyw wystaje, nie jest to konstrukcja, którą możemy schować bardzo łatwo do kieszeni. Natomiast do torby, do większej kieszeni w kurtce już jak najbardziej. Tutaj o kompaktowość tego aparatu bardziej chodzi mi o samo body. Natomiast przy takich rozmiarach mamy tutaj również kilka kompromisów. To, czego ten aparat nie ma, to niestety nie ma wbudowanej lampy błyskowej. Ubolewam nad tym bardzo, dlatego że przy tej migawce centralnej i przy takich osiągach, jeżeli chodzi o synchronizację z błyskiem, wbudowana lampa błyskowa byłaby tutaj idealna, żeby po prostu zachęcić więcej osób, które chciałyby na przykład właśnie taką szybką reporterską małpeczkę z ostrym błyskiem mieć w swoim arsenale, dlatego że jest to naprawdę, naprawdę świetne narzędzie właśnie do błyskania, zwłaszcza z małą lampą na wprost. Ja używałem tego z większą trochę lampą i te zdjęcia przykładowe Wam pokażę, natomiast musiałem zamontować lampę zewnętrzną i te gabaryty tutaj już się od razu zmieniają, także niestety nie mamy tutaj lampy wbudowanej. Natomiast wizjer jest tutaj już normalnie w lewym górnym rogu aparatu wbudowany. W jednej z poprzedniej edycji tych aparatów był on chowany, także tutaj ta konstrukcja się trochę zmieniła. Natomiast nie mamy tutaj również odchylanego ekranu tylnego. Niestety, dlatego że jest to bardzo fajny, mały sprzęt i mógłby się nadać do vlogowania, natomiast bez takiego odchylanego ekranu no, sprawia to problem, żeby zobaczyć siebie, jeżeli po prostu odchylimy aparat i próbujemy sobie zrobić selfie. Przy 35 mm możemy w siebie nie trafić. Gdyby to było 28, trochę szerszy obiektyw, może byłoby to bardziej, powiedzmy, jakoś uzasadnione. Natomiast niestety tutaj brak tego wyświetlacza odchylanego w jakikolwiek sposób trochę tutaj sprawia, że nie możemy się pobawić w takie bardziej vlogowe rzeczy. Przeszkadza to również przy fotografowaniu z takich niewygodnych bardziej kątów, dlatego że ten wyświetlacz nie jest jakoś super widoczny w ostrym słońcu, także jeżeli nie przyłożymy aparatu do oka albo nie mamy go na wysokości wzroku, no to nie będzie aż tak łatwo tutaj według tego wyświetlacza nam kadrować i uzyskać idealne zdjęcie. Powiedzmy, że przy 60 megapikselach jest to troszeczkę wybaczalne, bo możemy sobie przykadrować, ale też nie każdy z nas kadrować chce. Ten aparat również posiada takie funkcje automatycznego kadrowania na zasadzie możemy sobie cyfrowo tutaj zmieniać kadr 35, 50 i 75 mm bodajże. Natomiast ja osobiście tej funkcji nie używałem, dlatego że uważam, że i tak jak będę chciał, to sobie przykadruję, wolę sobie wykorzystać pełne zalety tutaj optyki i sensora i może trochę wyrównać po prostu obraz, delikatnie przykadrować, ale nie tak, żeby zmieniać w pełni tę ogniskową i tracić aż tak dużo informacji. Natomiast no, ten aparat waży niecałe 500 gramów, już z baterią i z kartą, także no tutaj trzeba przyznać, że to robi wrażenie, ale jest to wciąż bardzo kontrowersyjna konstrukcja, dlatego że w tej cenie, w której został on wypuszczony na rynek w dniu premiery, czyli ponad 21 tysięcy złotych, ciężko, naprawdę ciężko uzasadnić to, żeby go sobie po prostu każdy mógł kupić. No nie jest to zdecydowanie aparat dla każdego, ale przyznam, że jest to najfajniejszy Sony, jakiego używałem. To muszę przyznać, jako oficjalny trochę hejter Sony będę się tutaj, zrobię taki coming out, bo na pewno tego nie wiedzieliście. Natomiast hejter. No, dużo osób nie rozumie, że ja zawsze mówię, że system Sony jest bardzo dobry, po prostu mi nie leżą te aparaty i uważam, że aparaty, które testowałem, są po prostu bardzo dobre, ale nie może tak genialne, jak niektórzy użytkownicy je zachwalają. W tym przypadku dużo osób ten aparat krytykowało, dlatego mi tak bardzo zależało na tym, żeby go sprawdzić, bo się zastanawiałem, czy przypadkiem w tym aparacie nie ma czegoś więcej. I jest tutaj coś więcej, jest po prostu taka trochę przyjemność fotografowania z niego. Ma sporo mankamentów, ma sporo tutaj niedociągnięć, gdybyśmy tak patrzyli po prostu na aparaty wypuszczone w 2025 roku. Ciężko mu konkurować z niektórymi konstrukcjami. Cenowo możemy dużo lepszy sprzęt w tych pieniądzach kupić, tak? Natomiast nie kupimy tak kompaktowego pełnoklatkowca, nie będziemy mieli tej migawki centralnej, która umożliwia nam synchronizację z błyskiem do jednej dwutysięcznej sekundy.
No i nie będziemy mieli takiej frajdy czasami z takiego sprzętu. Ja bardzo podkreślam przy swoich aparatach, które posiadam, że niektóre z nich były kupione, bo sprawiają mi po prostu czystą frajdę z fotografowania. Niektóre są do pracy, niektóre po prostu sprawiają mi czystą frajdę i za każdym razem chcę je łapać po prostu i fotografować. I się cieszę z tego. I ten aparat trochę tak ma. On jak sobie wisi na pasku gdzieś tam z boku, on jest bardzo nieinwazyjny. On po prostu jest malutki, wisi sobie i możemy go w każdej chwili złapać. Uruchamia się w miarę szybko, także możemy złapać ten, powiedzmy, decydujący moment dosyć szybko. Praca na baterii nie jest jakaś najgorsza, to też jest tutaj trzeba wspomnieć. Natomiast te pliki swoje ważą. Ja tutaj nieskompresowane rawy mają każdy po 120 mega, także ja kartę 64 mega zapchałem na sesji, powiedziałem już modelce, dobra, chyba materiał mamy, możemy kończyć, a nie wiedziałem, że nawet mi się karta już kończy, także i tak powinniśmy sesję kończyć, także nie miałbym nawet co zrobić, także tutaj pliki nieskompresowane swoje ważą, 120 mega każdy, ale skoro o plikach już mowa, przejdźmy może do przykładowych zdjęć, żebyście mogli sobie zobaczyć, jaką jakość ten aparat oferuje. I tutaj mam taki swój standardowy test, który zawsze robię praktycznie przy większości testów, czyli i tutaj mam takich kilka standardowych zdjęć, które robię przy większości moich testów, czyli najpierw na znaku aberrację. Tutaj ten znak jest coraz gorszy z czasem, ale swoją rolę spełnia i pokazuje te aberracje. Jeżeli sobie zbliżymy na 100%, tutaj mamy 2,0, to widzimy, że gdzieś te aberracje trochę się pojawiają, natomiast nie są one aż tak tragiczne. Będzie to trochę bardziej widać może na płaskim zdjęciu, także te aberracje też gdzieś tam widać, natomiast tutaj przy takich zdjęciach nie są one najgorsze. Tutaj czarny i biały po prostu wyglądają bardzo dobrze. Jeżeli przymkniemy obiektyw, to nie zmienia się jakoś super dużo. Ostrość pozostaje tam, gdzie była wycelowana. Tutaj akurat był autofokus ciągły, także gdzieś tam ona przeskakiwała. Nie celowałem w jeden punkt, on się trochę przesuwał. Natomiast jak zbliżymy sobie na 100%, to ta ostrość jest, a te aberracje jakoś specjalnie tutaj widoczne nie są. Tutaj przełączyłem się też w tryb makro, dlatego że na tym aparacie, na obiektywie jest taka funkcja, którą możemy sobie przełączyć i wtedy ograniczamy zakres ostrzenia tego obiektywu od 30 cm do nieskończoności. Zmieniamy go na od 20 cm do 35 cm i możemy wtedy właśnie bawić się w takie bardziej większe, bardziej takie Ekstremalne zbliżenia trochę bym powiedział. Nie jest to odwzorowanie oczywiście 1 do 1, natomiast już do detali jak najbardziej się nada. I tutaj również, nawet pod mocniejszym kątem, te aberracje jakoś specjalnie nie wychodzą. Tutaj trochę fioletowego zabarwu widać, tutaj trochę zielonego widać, ale nie jest to jakieś straszne. Także tutaj ten obiektyw daje sobie bardzo radę, nawet na tej dużej matrycy. Jeżeli chodzi o bokeh, to dla mnie jest on bardzo przyjemny. Tutaj mamy przykład może nie jakoś super ostrego światła, natomiast te kulki bokeh są gładkie, nie mają żadnych ostrych krawędzi. Przy brzegach się troszeczkę spłaszczają na takie kocie oczy, natomiast pozostają one wciąż takie bardzo równe. Nie ma tutaj żadnego takiego efektu bańki mydlanej, także jeżeli chodzi o to, to jakość tego rozmycia jest bardzo przyjemna. I tutaj przy domykaniu nawet nie widzimy specjalnie, żeby te kulki nieostrości się nam jakoś bardziej robiły kanciate. One są cały czas zaokrąglone, także jest to bardzo fajna jakość. Jeżeli chodzi o ostrość, no to tutaj w centrum kadru jest bardzo fajnie. Przy otwartej w pełni przysłonie widzimy może trochę jakieś takie delikatne fioletowe zabarwy, które za chwilę nam znikają, ale jeżeli chodzi o ostrość w narożnikach, to też jest bardzo przyjemnie. Tutaj na brzegach będzie widać trochę bardziej takiego rozszczepienia światła. Te aberracje właśnie będą troszeczkę wychodzić, natomiast przy domykaniu tego obiektywu tutaj mamy już na 2,2. Tutaj sobie może porównamy, jak zbliżymy. To jest 2,0, to jest 2,2. 2,0 i 2,2. I już te aberracje delikatnie ze środka znikają, także jest coraz fajniej. Tutaj mamy 2,5 i 2,8. I na 2,8 wydaje mi się, że już tutaj jest naprawdę żyleta. Świetnie wygląda środek i brzegi też wyglądają bardzo dobrze, bardzo ostro. Na brzegach będzie to bardziej trochę widoczne ta aberracja, natomiast jeżeli chodzi o jakość optyczną tutaj, to według mnie ten obiektyw sobie bardzo dobrze radzi na takiej matrycy, jaką jest 60 megapikseli pełnoklatkowe, także tutaj akurat według mnie wielkie brawa, a jest to konstrukcja, która nie była zmieniana od początku wszystkich serii tego aparatu, także na f8, no to tutaj już aberracje całkowicie znikają, ostrość jest bardzo dobra na całym kadrze, a przy maksymalnie domkniętym obiektywie f22 tutaj nie mam jakichś super rozjazdów, oczywiście nie jest tak super ostro jak na 2.8, 5.6 czy 8.0, natomiast optycznie jest tu bardzo fajnie. Mamy taką lekką mgiełkę, ale na f22 tutaj bym oczywiście to w pełni zrozumiał. Jeżeli chodzi o ten aparat, to testowałem go na sesji z Amelią i zaczęliśmy o zachodzie słońca i tutaj głównym moim założeniem było wykorzystanie lampy błyskowej Jak już słońce zajdzie na tyle, że na tej jednej dwutysięcznej przy 2.0 i ISO 50-100 będę miał bardzo ciemne tło. Zaczęliśmy od światła dziennego. Tutaj, jeżeli chodzi o ostrość, jest bardzo fajnie, natomiast ta ostrość oczywiście w centrum będzie lepsza niż trochę na brzegach, także w pionie, jeżeli mamy głowę gdzieś tak bardzo na brzegu, no to wiadomo, że to nie jest idealnie to, co byśmy chcieli, ale jest bardzo dobrze, a przecież nikt tych zdjęć na 60 megapikselach w przybliżeniu 1 na 1 oglądać nie będzie. Także tutaj, jeżeli chodzi o jakość tego aparatu, to wydaje mi się, że produkuje bardzo, bardzo fajne pliki. Te zdjęcia oczywiście są wyretuszowane, obrobione, natomiast jeżeli chodzi o taką podstawową ostrość, czy też włosy, no to to dotykane nie było. Tutaj był bardziej robiony retusz po prostu skóry. Także jeżeli chodzi o takie naturalne zdjęcia, to są bardzo fajne, a jeżeli chodzi o błysk, to tutaj mamy właśnie tą ISO, akurat mamy 200, 1/800, dlatego że nie chciałem całkowicie przyciemniać tego tła, chciałem jeszcze, żeby tam się coś w tle działo. Tutaj też te kulki, takie bardzo ostre w obiektyw już dają nam trochę bardziej charakterystyczny taki właśnie okrąg. Natomiast jeżeli chodzi o nieostrości takie zwykłe, no to one nie są takie super ostre, tylko po prostu pojawiają się delikatne aberracje. Ale to głównie właśnie przy takich mocnych punktach świetlnych, bo tak jak widzieliście, jak nie było takiego super mocnego słońca, no to te nieostrości są po prostu dużo gładsze. Ale z błyskiem to ten aparat po prostu radzi sobie świetnie. Tutaj właśnie z tym błysku w oku takie mocne highlighty, no to one będą trochę miały tych aberracji. Natomiast jeżeli chodzi o rozdzielczość, to tutaj dla mnie jest bardzo fajnie. I jeżeli chodzi o użytkowanie tego aparatu właśnie w takich warunkach, to też bardzo fajnie sobie radzi. Na 2.0 bardzo fajnie ostrzy. Tutaj wystarczy wyłączyć symulację ekspozycji i będziemy po prostu wszystko widzieć. Aparat sobie dobrze radzi, jeżeli o to chodzi. Nie jest może demonem prędkości, jeżeli chodzi o autofokus i śledzenie, ale tutaj w takich podstawowych zdjęciach chodzonych, zwykłych poradził sobie bardzo dobrze, jeżeli modelka i ja utrzymywaliśmy w miarę równą odległość od siebie i fotografowałem na ciągłym autofokusie. Tutaj chciałem trochę bardziej właśnie już poprzyciemniać, także też słońce nam zachodziło, ale chciałem, żeby te niebieskie szyby, ten niebieski kolor w tle kontrastował nam z naszą modelką. To jest oczywiście bardzo płaskie oświetlenie z flashem na wprost, także to jest coś, co może się nie każdemu podobać. Teraz jest to taki bardzo popularny trend. Ja to chciałem wykorzystać głównie dlatego, że po prostu ten aparat daje takie możliwości synchronizacji. I tutaj było już bardziej tak ekstremalnie, jeżeli chodzi o ekspozycję, bo tutaj już wykorzystywałem tę ten czas 1/2000 sekundy. Też bardzo szybko wbiegaliśmy na ulicę, na którą oczywiście na jezdnię nie powinniśmy wbiegać, ale to była taka szybka akcja, gdzie po prostu wbiegaliśmy, kilka sekund przemarszu i takiego żwawego i szybko zbiegaliśmy, jak widzieliśmy nadjeżdżające samochody. Tutaj też warto właśnie wspomnieć, że lampa, która była na aparacie, była taka bardzo blisko osi obiektywu, dzięki czemu ten cień tutaj jest prawie trochę niewidoczny, że tak powiem, natomiast przechyla on się w jedną stronę, dlatego że aparat był pionowo, nie jest on idealnie centralnie z osi obiektywu. Mamy lekkie przesunięcie cienia, to też widać oczywiście na krawacie tutaj, ale jest to na tyle właśnie płaski ten efekt, też cień widać na jezdni, że jest on właśnie taki jak w takich powiedzmy cyfrówkach, gdzie ta lampa błyskowa jest właśnie bardzo blisko obiektywu. I tutaj już starałem się bardziej balansować tym światłem ze światłem zastanym, żeby to się bardziej spinało, także efekt jest bardzo ciekawy i jest to zdecydowanie ten efekt popularny, który teraz jest taki pożądany vintage błysk w pysk tak zwany. Natomiast co jeżeli chodzi o takie zdjęcia powiedzmy reporterskie, takie codzienne, sprawdza się bardzo dobrze. Tutaj widać też plastykę tego obiektywu, jeżeli wycelowałem w aparat, no to tutaj osoba już obok, która stoi wyprostowana, wpada w nieostrości i jego dziewczyna się z niego śmieje, ale <laughs> wszystko jest dobrze, wszystko jest zamierzone. Tutaj też możemy sobie zobaczyć, jak ta rozdzielczość bardzo fajnie wygląda. Nawet na 35 mm z daleka możemy sobie spokojnie przybliżać i mamy praktycznie portret tutaj z takiego szerszego kadru. Tutaj mam kilka ujęć po prostu z festiwalu Światło Siły, na którym byłem z tym aparatem i się nim troszeczkę bawiłem, jak chodziłem między stoiskami. Także tutaj wspaniały Marian Chrzan, przykład również ze światła dziennego, jak i z szybkiego błysku w tych samych warunkach, po prostu czas się znacząco zmienił. Z ISO 100 i 1/200 na 2.0 przeszedłem na ISO 50 i 1/2000 z błyskiem na aparacie z dodatkową lampą błyskową. Także widzimy, jak bardzo możemy zmienić klimat zdjęcia, tylko dodając błysk właśnie z taką migawką centralną. Tutaj też mamy przykład ISO 6400 z wykładu Przemka Jakubczyka. Mi się wydaje, że ten aparat sobie dosyć dobrze radzi z wysokimi czułościami. Ten szum też nie robi się jakiś kolorowy, on jest po prostu ziarnisty, nie jest super kolorowy. Też pamiętajmy o tym, że przy 60 megapikselach nikt nie będzie właśnie tak zbliżał i jeżeli sobie wywołamy to zdjęcie do mniejszej rozdzielczości, to ten szum też nam automatycznie spada, także przy każdym wywołaniu do mniejszej rozdzielczości będziemy tylko i wyłącznie na tym zyskiwać. I tutaj już na zachodzie słońca podczas spaceru na plażę, jak wychodziliśmy z tego festiwalu Światło Siła, Sobie pstryknąłem kilka zdjęć. Uważam, że na automatycznej ekspozycji aparat sobie radzi bardzo dobrze. Jeżeli chcemy sobie przyciemnić trochę i mamy gałkę właśnie kompensacji ekspozycji, to tutaj obsługa tego aparatu jest bardzo, bardzo przyjemna, jeżeli chodzi właśnie o szybkie nastawienie każdego aspektu ekspozycji, przysłona, czas i ISO. Tutaj też, jeżeli chodzi o zakres dynamiczny z takich prostych zdjęć pstrykniętych, wydaje mi się, że jest bardzo ok. Nie mam tutaj jakichś super mocnych prześwietleń. Tutaj mamy oczywiście zachodzące słońce, tego światła jeszcze trochę jest. Leżaki na plaży są bardzo fajnie oświetlone, widać wszystkie detale. Tutaj mamy ISO 5000. Z daleka praktycznie tego szumu nie widać, oczywiście z bliska gdzieś możemy się go dopatrzyć, ale według mnie jest to bardzo fajne ziarno, a nie jakieś takie artefakty kolorowe i wciąż zachowujemy ostrość naszego obiektywu. Także według mnie jest to bardzo przyjemny optycznie właśnie aparat. I tutaj na podsumowanie właśnie muszę jeszcze raz powiedzieć, że po prostu tego aparatu mi się używało bardzo, bardzo przyjemnie. Chętnie za niego chwytałem, był bardzo ciekawy, podobają mi się nawet kolory z niego, tak jak jestem oczywiście przyzwyczajony bardziej do swoich kolorów z Nikona, tak tutaj w Sony wydaje mi się, że to był też pierwszy raz, kiedy nie walczyłem z tymi kolorami, one były po prostu ciekawe już, takie powiedzmy jakie chciałem, jeżeli chodzi o zdjęcia wrzucone na automatycznym balansie bieli. Było kilka takich mocniejszych przestrzałów czasami, ale to jest oczywiście do poprawy, jeżeli fotografujemy w rawie, a jeżeli nie, no to bardziej musimy kontrolować to, co robimy. Ale to było kilka zdjęć tylko powiedzmy 1 na 100, gdzie było jakieś mocniejsze przesunięcie tego balansu, które musiałbym korygować. Natomiast tak było bardzo fajne. Jeżeli chodzi o obsługę tego aparatu, to jest naprawdę bardzo przyjemna. Przysłonę ustawiamy sobie na naszym obiektywie pierścieniem przysłony. Czas mamy z tyłu pod pokrętłem, a ISO możemy sobie ustawić albo na pokrętło z tyłu, albo żeby po prostu było klikalne, jeżeli nie chcemy sobie przesuwać. Także wszystkie trzy parametry mamy od razu dostępne pod ręką. I nie miałem problemu z tym, żeby gdzieś trafić w jakieś kółko, żeby czegoś nie znaleźć na szybko. Może jestem już przyzwyczajony po tylu testach Sony do nawet menu, także dosyć szybko sobie skonfigurowałem ten aparat pod siebie, albo po prostu nie wiem, czy ten aparat ma coś w sobie takiego, że chętniej za niego chwytałem i miałem mniejszy opór z tym, żeby go używać. Natomiast, tak jak wspomnę, jest to chyba najfajniejszy Sony, jakiego używałem do tej pory. Czy bym go sobie kupił? Oczywiście, że nie, bo jest dla mnie zdecydowanie za drogi. Natomiast nie da się ukryć, że ma w sobie coś, co mało który aparat na rynku posiada. I ja jako tutaj zwolennik błysku i strobista od prawie urodzenia, Kusi mnie bardzo taka konstrukcja, bardzo mała, która ma tą wbudowaną migawkę centralną pozwalającą na takie czasy synchronizacji przy tych gabarytach, które po prostu można zawsze gdzieś sobie mieć przy pasku, przy biodrze. Jest to naprawdę coś ciekawego, ale mało kto będzie chciał w ogóle spojrzeć na ten aparat. To jest jego największa wada, ale tak jak wspomniałem, powtórzę jeszcze raz, najciekawsze Sony, którego używałem. I to chyba było na tyle. Dziękuję bardzo Cyfrowe za podesłanie go na testy oraz Sony Polska za udostępnienie. Chociaż miałem bardzo mało czasu z niego, będę miło ten czas wspominał. Także to by było na tyle. Dziękuję bardzo za poświęcony czas i do usłyszenia lub zobaczenia następnym razem. Hej!